Umowa jest martwa już na starcie, pomimo historycznego spotkania w Omanie. Irański minister spraw zagranicznych ogłosił w telewizji, że kraj nie zrezygnuje z programu rakiet balistycznych. Stany Zjednoczone nie zgodziły się na ten warunek, a Waszyngton natychmiast odpowiedział. Ogromna fala nowych sankcji wymierzonych w portfel reżimu. Teraz, gdy 40 irańskich kutrów patrolowych roi się w cieśninie Ormuz, a gospodarka pogrąża się w kryzysie, wszystko wskazuje na poważną eskalację. Zacznijmy od najważniejszej kwestii, czyli irańskiego programu nuklearnego. Po negocjacjach. Oto co powiedział irański minister spraw zagranicznych na temat programu nuklearnego. Posłuchajcie.
Wczorajsze negocjacje były tylko.
Wczorajsze negocjacje dotyczyły tylko kwestii nuklearnej. Amerykanie nie podjęli innych tematów. Negocjacje odbywały się pośrednio przez Sułtanat Omanu. Uzgodniliśmy rozmowę tylko o sprawie nuklearnej. Uwzględniono to podczas wczorajszych negocjacji. Jeśli chodzi o zerowe wzbogacanie, to jest to poza zakresem negocjacji. Dla nas. Wzbogacanie to nasze niezaprzeczalne prawo i musi być kontynuowane. Bombardowania nie zniszczyły tego, bo technologii nie da się tak zniszczyć.
Jesteśmy gotowi do rozmów.
Jesteśmy gotowi osiągnąć porozumienie, w którym będą mieli pewność, że wzbogacanie uranu w Iranie będzie miało charakter pokojowy. Jesteśmy na to gotowi. Mówiąc, że to dobry początek, miałem na myśli możliwość kontynuowania negocjacji w tej formie.
Jesteśmy teraz na to gotowi.
To wygląda na powód zerwania umowy, ale w rzeczywistości tak nie jest. Jak omówiliśmy w poprzednich filmach, są propozycje, które pozwoliłyby Iranowi wzbogacać uran, ale tylko na bardzo niskim poziomie. Problemem nie jest samo wzbogacanie, problemem jest nadzór. Jeśli Iran może wzbogacać uran bez żadnej kontroli, nic nie powstrzymuje ich przed przejściem od wzbogacenia na poziomie 1,5% do 60%, co już robili w przeszłości. 60% to już 2/3 drogi do broni jądrowej. Dlatego jednym z ich proponowanych rozwiązań jest konsorcjum. Zamiast wzbogacania uranu przez Iran, grupa krajów arabskich lub Rosja miałaby to robić i przekazywać Iranowi paliwo do programu energetyki jądrowej. W ten sposób Iran nadal otrzymuje energię jądrową i nie kontroluje procesu. Koniec z elastyczną interpretacją zasad. To rozwiązanie może odpowiadać obu stronom, ale program nuklearny nie musi być największą przeszkodą w porozumieniu. Zaraz po negocjacjach minister spraw zagranicznych wygłosił też kolejne oświadczenie. To jest tak naprawdę ważniejsze. Posłuchaj.
I druga sprawa.
Kwestia rakiet, którą poruszyłeś, jest dla nas sprawą obronną i nie podlega negocjacjom, ani teraz, ani w przyszłości.
Kwestie regionalne dotyczą regionu i nie są związane z krajami spoza niego. A są to sprawy wewnętrzne dotyczące narodu irańskiego i żadna obca strona nie może ingerować w nasze sprawy wewnętrzne. Tłumaczyliśmy to już wiele razy.
Rzecz.
Powiedział, że nie będzie negocjacji ani dyskusji o irańskim programie rakietowym. To ważne, bo Stany Zjednoczone Ameryki wyraźnie zaznaczyły, że każda umowa musi obejmować ich rakiety. Irańskie pociski balistyczne mogą dosięgnąć Izraela, amerykańskich baz na Bliskim Wschodzie oraz sojuszników Stany Zjednoczone Ameryki w rejonie Zatoki Perskiej. Są one głównym środkiem odstraszania reżimu i jego największym zagrożeniem. I tutaj robi się ciekawie. Prezydent Trump wczoraj powiedział coś, co sugeruje, że kwestia nuklearna może być faktycznie do rozwiązania. Ale to pociski wszystko blokują, powiedział. Gdyby Iran zaproponował umowę, którą oferuje teraz, 2 dni temu albo 2 lata temu, Stany Zjednoczone by się zgodziły. Teraz wiemy, że Iran ma poważne możliwości rakietowe, bo widzieliśmy szkody wyrządzone przez pociski podczas 12-dniowej wojny. Oto czemu Stany Zjednoczone interesują się irańskim programem rakiet balistycznych. Posłuchajcie.
Czy istnieje umowa, która jest akceptowalna tylko z Iranem? Czy istnieje umowa, która obejmuje tylko kwestie nuklearne? To byłoby dla was do przyjęcia, bo nie mają broni nuklearnej i nie chcą nic innego?
To byłoby akceptowalne. Ale jedna rzecz na samym początku: żadnej broni nuklearnej. Gdybyśmy mogli zawrzeć taką umowę 2 lata temu, zrobilibyśmy to, ale oni nie byli wtedy na to gotowi. Teraz są na to gotowi, są gotowi zrobić znacznie więcej niż wcześniej. Półtora roku temu, a nawet rok temu. Nie zapominajmy, robimy to dopiero od dokładnie roku. I zaczęliśmy z nimi kilka miesięcy po rozpoczęciu tej kadencji. Ta kadencja była niesamowita, ale wyniki mogą się pojawić. To może zaskoczyć ludzi. Gdyby pierwotnie zaproponowali tę umowę, kiedy zaczynaliśmy, zostałaby przyjęta natychmiast. Zobaczymy, co się stanie.
Czytaj między wierszami. Iran może zaoferować realne ustępstwa w broni jądrowej. To postęp, ale odmawiają zajęcia się rakietami, a dla Stany Zjednoczone Ameryki to jest nie do przyjęcia. Iran postrzega rakiety jako swój jedyny atut, jedyną rzecz, która faktycznie zadziałała podczas 12-dniowej wojny. Oddanie ich wydaje się jak poddanie swojej jedynej obrony. Więc dlaczego Iran w ogóle zasiada do stołu? To proste. Ich gospodarka się załamuje, Iran desperacko potrzebuje zniesienia sankcji. Ich waluta gwałtownie traci na wartości, pieniądze uciekają z kraju, a z każdym dniem bez porozumienia presja rośnie. Właśnie dlatego prowadzą negocjacje. Nie dlatego, że chcą, ale dlatego, że muszą. Próbują dokonać niemożliwego, zachować program rakietowy i jednocześnie uzyskać zniesienie sankcji. Szanse na powodzenie są bardzo, bardzo niskie.
A żeby Iran odczuł presję, Stany Zjednoczone ogłosiły nowe sankcje zaledwie 2 godziny po zakończeniu rozmów. Departament Skarbu nałożył sankcje na 14 statków z tzw. floty cieni wykorzystywanych do omijania sankcji, 15 firm handlujących irańską ropą i produktami naftowymi oraz dwie osoby powiązane z tą siecią. Przekaz tych sankcji był jasny. Nie czekamy, aż się zdecydujecie, już teraz dokręcamy śrubę. Sekretarz Skarbu Scott Bessent podczas przesłuchania w Kongresie dokładnie wyjaśnił, jak działa ta kampania nacisku.
To, co możemy zrobić w Departamencie Skarbu i co już zrobiliśmy, to stworzenie niedoboru dolarów w tym kraju. Podczas przemówienia w Economic Club of New York w marcu przedstawiłem tę strategię. To doprowadziło do szybkiego, a powiedziałbym nawet wielkiego finału. W grudniu, kiedy jeden z największych banków w Iranie upadł, doszło do runu na bank. Bank centralny musiał dodrukować pieniądze. Irańska waluta gwałtownie się załamała, inflacja wystrzeliła. I dlatego widzieliśmy Irańczyków na ulicach. Będziemy nadal monitorować wszystkich partnerów, wszystkich irańskich partnerów. Dobra wiadomość, senatorze, jest taka, że widzieliśmy to i możemy to zobaczyć dzięki naszym ogrodzeniom. Widzieliśmy, jak irańskie przywództwo przelewa pieniądze z kraju na potęgę, więc szczury opuszczają statek i to jest dobry znak, że wiedzą, iż koniec może być bliski.
Wyjaśnił, że niedobór dolarów spowodowany przez sankcje doprowadził do protestów na ulicach. Teraz niektórzy używają tego nagrania, aby twierdzić, że CIA zorganizowała protesty. On wcale tego nie powiedział. On próbuje powiedzieć, że sankcje mają realne konsekwencje. Kiedy Iran nie ma dostępu do dolarów, gospodarka cierpi. A gdy gospodarka cierpi, ludzie się złoszczą, a rozzłoszczeni ludzie protestują. Reżim zamiast wspierać własny naród, finansował Hezbollah, Hamas i programy rakietowe, a sankcje to ujawniły. Rewolucja, którą widzieliśmy, była tego wynikiem. Jak więc Iran odpowiedział na nowe sankcje, które pojawiły się zaraz po rozmowach, zagrywając jedyną kartą, jaką posiadają? Zaraz po ogłoszeniu sankcji Iran wysłał około 40 łodzi patrolowych do cieśniny Ormuz. Przekaz był prosty. Jeśli wy wywieracie na nas presję gospodarczą, my zatrzymamy światowy transport ropy. Przez ten wąski przesmyk płynie 20% światowej ropy. Iran nie może wygrać wojny z Ameryką, ale może sprawić, że każdy konflikt będzie niezwykle kosztowny dla światowej gospodarki. To ta sama groźba, którą zawsze wysuwali. Gdy masz jedną kartę, używasz jej stale. Tymczasem Stany Zjednoczone sygnalizują przygotowania na fiasko rozmów. Departament Stanu wezwał obywateli Stany Zjednoczone Ameryki w Iranie do natychmiastowego opuszczenia kraju. Jeśli to niemożliwe, należy zgromadzić zapasy i schronić się na miejscu. Powinni mieć alternatywne plany komunikacji, bo przerwa w internecie potrwa. Jeśli muszą wyjechać lądem, najlepiej przez Armenię lub Turcję.
Ostrzeżenie mówi, że linie lotnicze odwołują loty do i z Iranu. Rząd Stanów Zjednoczonych zaleca obywatelom, aby schowali się lub zabarykadowali. To nie są dokładnie słowa, których można by się spodziewać, gdy oczekuje się pokoju. A oto największy sygnał. Administracja Trumpa spotyka się w ten weekend na Florydzie z przedstawicielem irańskiej opozycji, ale nie z liderami, by planować rządy po zmianie reżimu. Jeśli uważasz, że obecny reżim będzie skutecznie negocjował, to jest sygnał, że zmiana reżimu wciąż jest bardzo realną opcją. Iran jest tego świadomy i reaguje groźbami. Minister spraw zagranicznych skomentował, co stanie się, jeśli Stany Zjednoczone Ameryki zaatakują Iran.
Wojna zawsze jest możliwa i jesteśmy na to przygotowani, by znaleźć rozwiązania bez jej wybuchu. Wczoraj powiedziałem amerykańskim negocjatorom, że Stany Zjednoczone Ameryki mają dwa wyjścia. Wojna i dyplomacja. Wybieramy dyplomację, choć jesteśmy lepiej niż wcześniej przygotowani na oba scenariusze i liczymy, że Ameryka też ją wybierze. Jeśli Ameryka nas zaatakuje, nie możemy odpowiedzieć atakiem na jej terytorium. Dlatego zaatakujemy amerykańskie bazy znajdujące się w regionie, a to wciągnie cały region w wojnę. Nie atakujemy krajów sąsiednich, lecz amerykańskie bazy. Teraz jest duża różnica.
Druga runda rozmów odbędzie się na początku przyszłego tygodnia. Kliknijcie subskrypcję, a będę informował na bieżąco. Mam na imię Sam, do zobaczenia w kolejnym filmie. Problemem przy tworzeniu filmów z licznymi atakami dronów jest to, że nawet bez rannych ludzi czy rosyjskich żołnierzy mogą one budzić kontrowersje. YouTube często demonetyzuje nasze filmy. W ostatnim tygodniu 4 wojenne materiały straciły tam możliwość zarabiania. Pokazywanie ataków dronów lub nawet nagrań z linii frontu nie jest przyjazne dla reklamodawców i dlatego filmy są ograniczane. Ale to jest rzeczywistość współczesnej wojny i to jest wojna, którą Ukraińcy toczą i próbują w niej przetrwać. Uważamy, że relacjonowanie tych wydarzeń jest ważne, dlatego uruchomiliśmy własną platformę Basics Insider. Zbudowaliśmy ją od podstaw, więc nie mamy ograniczeń. Nie musimy zamazywać ujęć z ataków dronów, linii frontu ani niszczonych rosyjskich baz lotniczych. Nie wyświetlamy reklam, więc nie musimy się cenzurować z powodu niezadowolenia reklamodawców z naszych treści. Strona działa dzięki waszemu wsparciu, nie reklamom. Jeśli interesują Cię takie treści, wesprzyj nas. Chcesz oglądać nasze filmy bez cenzury i otrzymywać dodatkowe treści, których nie możemy tu umieścić? Dołącz do nas na basicsinsider.com. Możesz też kliknąć link w opisie lub zeskanować kod QR na swoim ekranie. Dołączając, możesz oglądać wszystkie treści, które już zamieściliśmy oraz wszystkie filmy, które opublikujemy w przyszłości. Wesprzesz naszą działalność i kanał, za co dziękujemy. Mam na imię Sam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.